Zabiję cię, skurwysyn! Klątwy! Orzech mordy klątwy! Zabić, okraść, truchło zakopać! Jest nasz!
No, ile mam czekać?
Brąz ledwie złotem liźnięty. Znać redańskie kufry zaczynają świecić pustkami.
Chyba pora się dowiedzieć, czy nie ma dla nas jakiej roboty po drugiej.
Ty jesteś Quinto?
W rzeczy samej. Z kim mam przyjemność?
Hola, hola! Nie będzie żadnych przyjemności! Wara od klatki, Wiedźminie!
No dobra, to czym wam podpadł?
Nam niczym. Ale paru bankierom musiał zaleźć za skórę, bo wyznaczyli niezłą sumkę za jego głowę.
A że pan Hans z Cidaris jest człowiekiem interesu, postanowił mnie pojmać i zgłosić się po nagrodę.
Pozwolił ci się kto odzywać? Morda w kubeł!
Quinto jest mi potrzebny, żywy.
A mnie potrzebne są pieniądze. Dużo. Ale wszystko mi jedno, kto za niego zapłaci. Bankierzy czy ty.
Tak jak mówiłem, człowiek interesu.
A ja mówiłem morda w kubeł. Nie przerywaj. Co to ja... Y... A, chcesz, żebym go puścił? To zapłać. Tyle, ile obiecali w liście gończym.
Niby jesteś słynnym najemnikiem, a zachowujesz się jak przekupa. Nic, tylko byś korony liczył.
Co? Nie będzie mnie byle mutant obrażać! Dowiodłem swojego męstwa pod Hagę, Dillingen, Breną i...
To było dawno temu i pewno nieprawda. Bo ty jesteś mocny tylko w gębie.
Uuu, to ci pojechał.
Co? Odszczekaj to! Odszczekaj, sukinsynu!
Jak zdołasz mnie pobić na pięści, to odszczeka. A jak nie, wypuścisz Quinto. Stoi?
Stoi, kurwa! Chłopaki, zróbcie miejsce! Pokażę przy błędzie, co to znaczy zadrzeć z Hansem z Cidaris! Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra! Oddział za mną!
Co? Przeszła ci ochota?
Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra!
Im dalej w las, tym gorzej. Teraz Radowid spóźnił się.
Geralt, uważaj!
O, to musiało boleć.
Redania!
Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra! Oddział za mną!
Geralt, uważaj!
Starczy tego dobrego.
Niech żyje król! Geralt, uważaj!
Wiedziałem, że będziesz cienki, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Też jestem zaskoczony, szczerze mówiąc.
Morda! Morda obydwaj! Bierz go sobie, Wiedźminie. Niech was obu... Co? Ale jak?
Rybią ością. Wczoraj. Czekałem na dobrą okazję, żeby się wymknąć, ale wpierw pojawił się Wiedźmin. Niech to będą moje rekomendacje. No a teraz powiedz, do czego jestem ci potrzebny?
Chcę, żebyś coś dla mnie otworzył. Coś większego niż klatkę.
Brzmi ciekawie. Chętnie poznam szczegóły.
Dom zielarza pod Oxenfurtem. Idź tam i spytaj o wyciąg z krwawnika.